Sława Przybylska ma na swoim koncie 16 płyt. Jednak na tym nie kończy się jej dyskografia, bo właśnie wyszedł jej kolejny, 17. już krążek. Pamiętasz, była jesień i to z największymi przebojami 92-letniej artystki, ale i dotąd niepublikowanymi utworami. Na koncercie był Przemysław Kowalski.
Pamiętasz, była jesień, pokój numer 8, korytarza mrok. Już nigdy nie zapomnę hoteliku pod różami, choć już minął rok.
Dama polskiej piosenki od ponad 6 dekad na scenie. Sława Przybylska, mój i Państwa gość. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Skąd pani czerpie siłę, żeby spotykać się cały czas z publicznością, żeby występować na scenie, żeby być w takiej formie?
Proszę pana, jak się coś kocha, i to właściwie to jest taki imperatyw, bo właściwie od dziecka to ja zawsze śpiewałam, ale to jest to, że ja się urodziłam na Podlasiu, które dla mnie w dzieciństwie było rozśpiewane. To, no nie wiem, mama, rodzeństwo, wszyscy śpiewali, a jak pojawiałam się na wsi Drelowie, gdzie urodziła się moja mama, no to ja chłonęłam, ja wszystkie piosenki ludowe znałam, bo każda czynność, darcie pierza jesienią, tam łuskanie fasoli, te czynności gospodarskie, które jesienią się zaczynały i w zimę, to były śpiewy. To było cudowne. Jeśli ludzie nie śpiewają razem, to nie czują tej bliskości, nie czują swojej wioski, swojego miejsca, swoich przyjaciół. Śpiew jest ogromną, ogromną siłą duchową. Wystawię ci rachunek za wikt i opierunek, za każdy pocałunek. Ja dostawałam bardzo wiele listów od młodych ludzi. Jeden taki młody pisał: ja lubię pani tak w telewizji takie modne, modne ruchy. Jak pani śpiewa, to tak jakby śpiewała moja siostra, ale chociaż siostry to ja nie mam. <laughs> Albo że ja mam poważne zamiary wobec, ponieważ dobrze zarabiam, jestem piekarzem. No, koniecznie chciał mieć żonę za artystkę.
Ale czy pani jest panienka? Jak pani nie jest panienka, to niech pani mi przyśle adres Ireny Santor albo innej artystki. <laughs> Także nie udało mi się być piekarzową. No, takie śmieszne rzeczy. A ta pani, która mi napisała ostatnio, moja wielbicielka, niech pani śpiewa do późnej starości. No to ja myślę sobie, na razie śpiewam do wiecznej młodości, ale ta starość, no nie wiadomo kiedy, czy to już, czy nie, czy ta starość już jest. No nie wiem, dopóki żyję, to śpiewam, wie pan, ale to tak jak w ludowej piosence. Umarł Maciek, umarł, ale kiedy mu zagrają, podskoczyłby jeszcze, więc to jest taka moc śpiewu, muzyki i rytmu. A w tych oczach ile zmian, a Rebeka idzie w tan. Przede wszystkim trzeba chcieć być szczęśliwym. Człowiek, jeśli potrafi chcieć być szczęśliwym, to będzie.
Czy to szczęście to też są widoczne, uśmiechnięte twarze na pani koncertach osób w dojrzalszym, jak i młodszym wieku?
Proszę pana, dla mnie uśmiech jest nadzwyczajną wartością. Jeśli ja się kontaktuję z ludźmi, którzy się uśmiechają, no to wiem, że to są dobrzy ludzie. Dlatego, że oni nie narzekają, nie mają pretensji do losu, do niczego, tylko chłoną świat od rana, jak się budzą. Czyli mają poczucie piękna i mają poczucie potrzeby bycia szczęśliwym.
Sława Przybylska, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.